Hejka moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, witam Was po bardzo długiej przerwie yy, i chciałabym Wam powiedzieć, że dzisiaj będziemy jeździć na Brownie. A i chciałabym powiedzieć, że piętnastego listopada w moje urodziny oto ten konik będzie zastąpiony innym łaciatym konikiem, ale nie wyrzucam go, nigdzie go nie sprzedaję. Ym, tylko będzie w innej stajni po prostu. Oto łatka. Tak. A więc teraz szykujemy się na jazdę. Ja już wyczyściłam ogólnie Browna. Dzisiaj jeździmy na ogłowiu z nowym ładnym naczółkiem. Nie wiem, czy był ostatnio i taki charmsik serduszko. A więc tak, Brown już jest ubrany i chciałabym Wam powiedzieć, że bez Hobby Horse'a wczoraj skoczyłam siedemdziesiąt centymetrów. Myślę, że z Hobby Horse'em skoczę sześćdziesiąt pięć. Spróbuję siedemdziesiąt, ale nie wiem, czy to się uda, więc widzimy się już na dworze. Dobra, jesteśmy już na dworze. Na rozgrzewkę będzie pięćdziesiąt centymetrów i bardzo Was przepraszam za te dźwięki w tle. I jak coś, mój pies jest niegrzeczny. Bo jak nikogo nie ma, to nie zwraca uwagi na kota cioci, a jak ktoś jest, to jak zwykle musi gryźć, musi zaczepiać tego kota. Dobra, ja już się rozstępowałam, więc możemy zacząć kłusik. Um, a moi drodzy, życzę Wam miłego lata. Wiem, że późno mówię, bo mnie dawno nie było. Ale kurde, po co ja tu przychodzę? Nieważne. Yy, pochodzimy sobie jeszcze chwilkę, bo naprawdę jest dzisiaj gorąco. Yy, tak sześćdziesiąt centymetrów będę skakała na tym drążku metalowym, bo on jest dużo lepszy. Jak zawadzę nogą, to nie będzie bolało. Dobra, już się rozkusowałam. Możemy zacząć skakać. Yy, tak. Więc przepraszam naprawdę za te dźwięki w tle. Hop. Jest serio tak gorąco. Nic nie widzę w kamerze. A i uprzedzam, że bez Hobby Horse'a będę skakała dzisiaj yy, siedemdziesiąt centymetrów, sześćdziesiąt chyba też. Jest za gorąco, jest takie słońce. Może tego nie widać w kamerze. Ale naprawdę jest słońce, więc teraz sobie pochodzimy, pokusujemy, postępujemy, pogalopujemy.
E, no chodź już tu, nie jemy borówek. Były pryskane chyba. E, tak, chciałabym wam powiedzieć, że już wracamy do chyba systematycznej jazdy. Będę systematycznie nagrywała. E, bo tutaj już mi się niektórzy dopytują. E, na przykład moje koleżanki się dopytują, e, kiedy nowy odcinek i w ogóle. Tutaj się chyba nie da nagrywać, ale nie mogę yy, gdzieś indziej. Nie mogę po prostu. Dlatego będziecie słyszeć wiercenie, bo tam remont gdzieś jest. Do kusa. Yy, teraz ćwiczymy skoki i yy, już się nauczyłam ogólnie prr, już się nauczyłam ogólnie yy, dobrze galopu, yy, galopu ujeżdżeniowego, bo zawsze myślałam, że galop ujeżdżeniowy i skokowy jest, to jest to samo. Ale otóż to nie. Wiem. To nie jest to samo, bo galop ym, skokowy jest zwykły. Po prostu dobra noga i tak po prostu tak op. A ujeżdżeniowy to noga do przodu, tak. No, więc tak to jest. Może kiedyś wam zrobię tutorial. Yy. Moi drodzy, już mam sześćdziesiąt cztery subskrybentów na moim kanale, więc bardzo dziękuję. I może niedługo będzie live. Albo nie. Nawet nie wiem. Yy, galop. Nie wiem, czy będzie live, ale możliwe. Yy, już wracam do systematycznej jazdy, więc oczywiście chciałabym nagrywać systematycznie. A więc będziecie na bieżąco, mam nadzieję. Więc życzę wam yy, bardzo miłych wakacji, tak. I mam nadzieję, że będziecie systematycznie na moich odcinkach, bo naprawdę się staram. Bardzo dziękuję również za tyle subskrypcji. Mimo że nagrywam już w miarę mało, mało nagrywam, to i tak mam dużą liczbę subskrybentów. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeszcze w domu zrobię pozdrawianie niektórych subskrybentów. Oczywiście.
I moi drodzy, ym, nic nie nagrywałam z nadmorza, z wakacji, więc myślę, że y, za tydzień jedziemy nad jezioro i moja koleżanka chyba będzie, nie wiem. Ale zdjęli w końcu mojej koleżance gips z ręki, więc to jest fajne. Dawaj. My, ma, my teraz galopujemy na terenie małego, jakby na terenie, gdzie jest bardzo dużo krzaków i w ogóle. I jakby nie mogę tu nagrywać. O, trochę od boku wam pokażę. Ym, tak. Więc niedługo właśnie będą live'y. I sorki, że tak <laughs> przedłużam, ale się nie mogę doczekać. Teraz sobie pochodzimy. I zrobię wam stajennego vloga. Może dzisiaj. I może sobie pojeździmy na okserku. Na okserku możemy chyba pojeździć. Ale nie wiem, czy dzisiaj, bo jest gorąco. Pokażę wam też y, dwie rzeczy. Dwie nowe bransoletki, y, które zrobiłam. No. Więc moi drodzy, y, ja już jestem po treningu i widzimy się y, już w stajni. Mówiłam od razu, jak przyszłam, to mój pies patrzy się na kota, którego chyba tam nie ma, a jak mnie nie było, to leżała sobie spokojnie. Tutaj mamy okserka w nowym kantarku, który jeszcze nie jest dokończony. Tak, okserek ma przerwę na razie, ale zobaczycie, jeszcze wróci. A więc, moi drodzy, jestem już w stajni. Chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że ym, często zmieniam, może często, imienia ym, hobby horse'ów. Na pewno y, Łatki i Brauna zmieniałam, to był Quabedo kiedyś, kiedyś był Atlas, a tutaj kiedyś był Hermes, y, Łatka i w ogóle inne imiona, oprócz tych dwóch hobby horse'ów. Teraz obiecuję wam, nie będę zmieniała żadnego imienia z tych hobby horse'ów. Więc yy, widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Papatki!